Dziękuję za zaproszenie do Gorey. Była świetna atmosfera. Bardzo się cieszę, że lokalna irlandzka Polonia z Gorey i okolicy postanowiła spędzić ten sobotni wieczór, słuchając opowieści na temat Rosji, na temat tego, co sam przeżyłem, obejrzeć zdjęcia, posłuchać, na, posłuchać o książkach, które napisałem, czy też o, o tych, które, które piszę i wkrótce się ukażą. Tak więc jestem niesamowicie wdzięczny Polskiemu Stowarzyszeniu Kulturalnemu za, za zaproszenie i organizację całego tego wieczoru, bo ja sam osobiście uważam, że wieczór był niesamowicie udany. Mam nadzieję, że ci, którzy przybyli i poświęcili swój czas w sobotni wieczór, myślą dokładnie w ten sam sposób. Rozmawialiśmy na temat mojej Syberii, książki mojej debiutanckiej, która okazała się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w kwietniu. Natomiast też udało się trochę opowiedzieć o Solance, czyli powieści. Jest to moja druga książka, która premierę miała dwudziestego pierwszego października ubiegłego roku. Jest też niesamowicie ciekawa, z uwagi na to, że no jest to jednak powieść trochę inna, inny gatunek literacki, zupełnie inny wymiar literatury, no też trochę o kolei, bo jednak ja z tą koleją jestem związany siłą rzeczy. Tym niemniej zachęcam do tego, żeby poza moją Syberią przeczytać też tą książkę, bo sam osobiście uważam, że jednak jest dużo lepsza.